Witam, ja jestem Orzeł i będziemy dzisiaj mieli taki bardziej specjalny odcinek. Jest ze mną Zdzichur. Zdzichur, weź nie skacz. Chodź tu.
Dobra.
Jest ze mną Zdzichur i dziś będzie gość specjalny Richie. Przywitaj się.
Przywitaj się.
Witam.
No i co będziemy robić? Richie tam pójdzie, nie wiem, do jakiegoś lasu po drzewa, a my będziemy coś robić ze Zdzichurem.
Tak, dokładnie, ja właśnie idę już po drzewa.
Ym, dobra, chcesz toporek?
Nie, dam sobie radę.
No to nie. Zdzichur, chodź do kopalni.
No idę.
No.
Ja już drzewa widzę.
Tylko w tą, a ja w drugą.
No. Okej. Okay. Ym, tak, sorki, że tak długo odcinka nie było.
Dać wam radę, jak to mnie szukać diamentów?
Ym, sorki, że tak długo odcinka nie było, ale...
Nie.
Mm,
Okej, jak chcecie.
Zdzichur wyjechał i samemu nie będę nagrywał, bo on jest administratorem serwera. Yy, no tak, no co będę dalej mówił. Yy, jeżeli chcecie, bo wiecie, że ja nakręcam to, tego let's playa z Seriousem Samem, yy, to tak, nie nakręcam go długo, znaczy tak, go nie nakręcam, bo, yy, bo czekam, aż w końcu nie będzie limitu, a po prostu nie wiem, czy na partycję zrobić, ale chyba zrobię na tę partycję, żeby wiecie, było tak, już żebym później nakręcał z partycjami i tak dalej, ale wiecie, mi się nie chce w to bawić, ale jeżeli chcecie, to mogę z wami ten, z, dla was to
Ale cisza.
No.
zrobić. Yy, tak, no, co będzie taki, no, odcinek specjalny. Richie, ile masz drzewa?
Na razie sześć, bo dopiero drzewo znalazłem.
Okej. Okay. Yy, tak. Yy, mogę jeszcze wrzucić.
Ale miejsca mam sporo, bo tu dużo świń.
Napiszcie mi w komentarzu, yy, czy chcecie, żebym wam wrzucił yy, jakiś jeden filmik z, pokazowy z moimi z, yy, światami.
Znalazłem żelazo i węgiel.
Jak chcecie.
Zaraz skórę też będę miał.
Jak yy, nie, no to nie piszcie, no. Wiecie. Yy, dobra.
Wow, ile tego.
Richie, ty mów nam ten, jeżeli jak znajdzie... Tfu, kurczę. Jak będzie noc, to nam mów, nie? Jak już będzie słońce zachodzić.
No już tak niedługo będzie zachodzić, bo już jest prawie... Prawie noc już.
Ile węgla znalazłem?
Co ja się bawię ręką, mogę sobie już toporek zrobić.
Mm-hmm. Dobra, to tak. W ogóle to ci, co oglądają nas, mm, mogą mi jeszcze napisać w sprawie tego serwera z blokiem, bo tylko chyba mi dwie osoby napisały. Z czego jestem tak zbytnio niezadowolony, bo myślałem, że więcej trochę osób, bo wiecie.
Orzeł.
No. <clears throat>
Znalazłeś coś?
Nie.
Ja tak, ja... Ja znalazłem siedem żelaza i dziewięć...
No i to dobrze. Wiecie, no. Kurczę, no trochę niezadowolony jestem.
Ja widzę węgiel.
Dużo tego węgla, węgla jest.
Richie, gdzie ty jesteś?
Daleko.
A jaśniej.
Jakiegoś laga mam zaraz, zaraz będę.
Mhm. Richie nam się chyba z deka rozłączył.
Nie rozłączyłem się.
<clears throat> Sorki, że tak, że chrypa mnie łapie, ale wiecie.
O tak. Zaraz będzie zmrok.
Idę na krówki. Ym, no. No wiecie, no. Yy, panowie, noc już się robi.
To idziemy do góry? No to idziemy.
Zaraz tam będę.
Jestem w kopalni.
Ty można jeszcze taki troszeczkę ten. Można się pobawić z tymi. Yy, z potworkami, co ty na to?
Nie.
Ja się zgadzam.
Dawaj, zdzichu.
Nie.
Ja, ja będę ich rozwalał y, tym drewnianym.
Mm, tak. Mm, tak.
Fajnego skina mam, nie?
No.
No.
No jak widać, to ja gram na teksturpaku.
Płynę do was.
Yy, przesłany od jednego kumpla.
Dawaj, nie wpuszczam go do domu.
Jak chcecie, to wam mogę troszkę da, yy, troszkę dać.
Widzicie mnie?
Kurczę, ale sfailowałem. Jeżeli chcecie, to mogę wam go dać. Znaczy wiecie, no. Nie baw się drzwiami.
Zaraz będę.
Nie widać się. To nie wejdziesz. Nie wejdziesz.
Tutaj przez to okno.
Na razie nie wejdziesz.
Mm, widać, że robię podłogę.
Zobaczymy.
No a co mam robić innego? W końcu nie będziemy na piasku mieszkać.
Ile mamy żelaza?
Wiecie.
Byś żelazne drzwi zrobił. Pokażę... Pokażę wam sztuczkę. No patrzcie. Połóż się, Lici. Obojętnie na jakie.
No już.
Spokojnie.
Pożycz ze trzy węgla sobie upieczę pork chopa.
Mm, tak. Ja robię podłogę.
Co ty robisz? To kończymy. Kończymy? Kończymy, nie?
Nie, już.
Kończymy, nie?
Dopie- dopiero zaczynam.
No już, czekaj ty. Czekaj spokojnie.
Dobra, już kończymy.
Zdzichur.
Co?
Pożycz trochę węgla na pork chopy.
Dobra, no to tak, to będzie na tyle w tym odcinku.
Nie mam. Komentujcie, a no ty to mów.
Yy, to będzie koniec w tym odcinku.
No, orzeł.
No już, yy, mówię, bo to będzie koniec.
No szybciej.
Yy, dobra, weźcie się tam, pożegnajcie. Pożegnajcie się.
Goodbye.
Na razie.
No dobra, no i zapraszamy was na kolejny odcinek. Richie, spadaj stąd. Zapraszamy was na kolejny odcinek i na razie, cześć.